No 99% dzisiaj Polaków kupują off-plany, dziury w ziemi, które tutaj bardzo dobrze to funkcjonuje, ponieważ przez pierwsze 2 lata, zanim tak naprawdę otrzymasz klucze, obserwujemy wzrost 25 do 30% w zależności jaką nieruchomość wybierzesz i w jakim regionie. To jest podstawa. Więc tak naprawdę na początku rezerwujesz i jeżeli jest to taki pierwszy launching, czyli zanim jeszcze deweloper ma licencję na budowę, jest najlepsza cena. Rezerwujesz od 6 do 12 tysięcy do 25 przy domach szeregowych jest taka rezerwacja. I najczęściej jak nie ma tej licencji, to aż czekamy na pierwszą wpłatę, te 30% 6 do 12 miesięcy. W tym czasie już to twoja rezerwacja cały czas rośnie, bo ty masz zagwarantowaną tą cenę przy odbiorze kluczy. No więc pierwsza ta wpłata 30% i tak naprawdę jest inaczej, bo się potem nic nie dzieje finansowo i przeważnie na koniec jest 70%. Przy odebraniu kluczy, jak apartament jest wykończony, na te 70% możemy wziąć kredyt, bo na tyle dają obcokrajowcom, maksymalnie na 25 lat, na polskich dokumentach bądź na dokumentach, dochodach z innych krajów, w których pracuje Polak.